Dobry wieczór, kochani, witam Was. Chciałam troszeczkę dzisiaj porozmawiać sobie na temat końca roku, który się tak szybko zbliża, dużymi krokami. Kochani, więc jak wiemy, kończy się niedługo stary rok. Wiemy także, że w tym starym roku nie zawsze były wspaniałe chwile, że też niektóre sprawy rozwijały się bardzo pomyślnie, niektóre niestety nie. Gdzieś tam coś się wydarzyło przyjemnego i nieprzyjemnego, jak to bywa w życiu, prawda? Kochani, ja proponuję Wam w ten nowy rok wejść taką z czystą, nową energią. Nie zabierać ze starego roku tych wszystkich brudów, tego, co zostało. To, co zostało, to, co zostało niedokończone i jeżeli może pozostać, to niech ono sobie tak zostanie, tak? My, kochani, musimy sprawić, abyśmy w ten nowy rok weszli czyści, spokojniejsi, bardziej wierzący w siebie. Kochani, dlatego ja proponuję Wam na nowy rok wspaniały rytuał, który naprawdę rewelacyjny jest. Bardzo fajnie pobudza nasze zmysły, naszą chęć taką wszelką do działania, do układania sobie tego życia na lepsze. Jest to rytuał, który przywraca nową, czystą energię nam wszystkim. A jeżeli mamy czystą energię i spokojną, to ta energia przyciąga miłość, dobrobyt i oczywiście zdrowie. Taką obfitość pełną. Taki rytuał też pomaga, już pomijając tę czystą energię i że ta energia będzie przyciągała całą obfitość naszą, o której marzymy, o której myślimy. Ona także troszeczkę nas będzie zmieniała na ludzi, którzy będziemy bardziej wrażliwi na czyjeś nieszczęście, będziemy spostrzegiwali innych ludzi, nie tylko samych siebie. Jest to taki, ten rok będzie ten nowy takim dosyć trudnym rokiem, więc ta wrażliwość i to wyczulenie na innych będzie nam bardzo, bardzo potrzebna. Ja, kochani, powiem Wam, że ja zawsze na koniec roku robię zawsze taki rytuał, gdzie przywołuję do siebie wszystkie żywioły. Zazwyczaj przy każdym rytuale jakiś żywioł ze mną jest. Tutaj są praktycznie wszystkie przy tym rytuale, bo potrzeba nam dużo, dużo silnej, pozytywnej energii. Do tego rytuału używam jak najwięcej ziół, jest jak najwięcej zaklęć, jak największych słów się używa, tych słów pozytywnych. I do tego wszystkiego używam magii studni życzeń. Na pieniądze właśnie, na miłość i na zdrowie, tak? Studnia magii życzeń jest bardzo, bardzo często też używam, jest często używana przez osoby takie magiczne, wróżące.
Ona na koniec roku, ta studnia życzeń jest cudownym rytuałem, naprawdę. I właśnie przy tej studni, studni życzeń, przepraszam, najsilniej pracuje ze mną żywioł wody, który dodaje niesamowitą energię do tego rytuału. Jest to potężny rytuał, ale tak jak mówię, do tego rytuału trzeba podejść już takim czystym, spokojnym, wyciszonym i wtedy w tym nowym roku osiągniemy naprawdę, kochani, wszystko, na co czekaliśmy i te wszystkie sprawy pogmatwane z zeszłego roku nam się poprostują. Jeżeli, kochani, będziecie coś chcieli więcej się dowiedzieć o tym rytuale magicznej studni, zapraszam na swoją stronę Zielona Wróżka, albo proszę do mnie dzwonić, pisać, jak komu jest wygodnie. Życzę Wam, kochani, cudownego wieczoru i oczywiście jutro zapraszam na kartę dnia.